Witajcie, jestem ponownie w Miejscu Aktywności Lokalnej przy ulicy Wólczańskiej 168, żeby Wam przypomnieć, że już wystartowały cykliczne spotkania dla rodziców w ramach wzajemnego wsparcia, wymiany doświadczeń. Możesz pogadać, poszukać nowych rozwiązań na sytuacje trudne związane z Twoimi dziećmi lub posłuchać innych a propos tego, że miewamy podobnie w tym byciu rodzicem. Najbliższe spotkanie już 29 października w czwartek o godzinie 17:30. Zapraszam Cię gorąco. Ja nazywam się Marlena Wajszczyk-Zawadzka, jestem pedagogiem, socjoterapeutą i mamą dwójpółlatka. Niezmiennie obiecuję, że będzie ciepło i empatycznie. Mam nadzieję, że do zobaczenia.